Niuśka, Aresik. Co, Aresik? No Niuśki się za te zalecasz, uciekaj od niej. Hejże. Dziś biegałem po Pietraszach. Aresik! Uciekaj od niej. Ale uciekaj. No uciekaj. Chodź, Niuśka. Niuśka. Chodź. Niuśka. No. Chodź. To. Niuśka. Jakaś spokojna dzisiaj. Ta Aresik zakochany. Aresik zakochany, tak? Tak, o już zakochany. Dzisiaj biegałem po Pietraszach. A na asfalcie jest taka mżawa, że wszystko zalodzone. Normalnie każdy asfalt, każdy bruk jest zalodzony. Jechaliśmy po tym lodzie i nam ludzie kibicowali, bo nie wierzyli. No ja w sumie też. Nie, ja to wierzyłem, bo ja znam siebie. Co psiaki? Co trening był, to zaplanowany trzeba zrobić. Ojejku. Niuśka, patrz. Jejku, jejku, jejku. Aresik, jejku, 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 jejku. Aresik, Aresik, gdzie ty tam zaglądasz? Gdzie ty tam zaglądasz? Tak, tak, ojejku. Ojejku, dalej zaglądam. Tak, ojejku. Ojejku, Niuśka, tak, uciekaj. Aresik, uciekaj, uciekaj.